Każdej nocy ta osoba pragnie cię w ciszy, opętana pożądaniem. Wiadomości od aniołów, słowa, które noszą w sobie tajemnicę, ogień, który nie spala, ale rozświetla duszę. Nic nie dzieje się przypadkiem, a to, że teraz słyszysz mój głos, jest odpowiedzią na modlitwy, których nie wypowiedziałaś na głos. Zostały one usłyszane w twoim wnętrzu, tam, gdzie łzy nie spływają po policzku, ale palą serce. Dlatego przyszłam. Nie po to, byś mnie słuchała, ale byś się obudziła. Widzę cię. Nie tak, jak patrzy świat. Widzę twoje noce, w których śpisz z otwartymi oczami, szukając w ciemności śladu czyjejś obecności. Widzę twoje pragnienia ukryte głębiej niż cisza. Tęsknisz za czymś, co sama nie umiesz nazwać, ale czujesz, że cię woła. I choć próbujesz to zignorować, to wraca. Codziennie. Każdej nocy. On, ten, który pragnie cię w ciszy, z której nikt inny cię nie słyszy. Jest dusza, która cię woła bez słów. Związana z tobą niewidzialną nicią, która nie zerwała się mimo lat, milczenia i dystansu. On nie odszedł, ukrył się w cieniu, by nie zranić cię bardziej. Ale pragnienie w nim nie ustało. Stało się ciszą, która krzyczy w duchowej rzeczywistości. I właśnie dlatego jestem tu, by przekazać ci to, czego sama boisz się nazwać. Zostałaś wybrana nie przez przypadek. Twój los nie jest błędem, twoja przeszłość nie jest potępieniem. Widzisz ją jak ranę, ale z nieba widzimy ją jak drogę. Każdy ból, każda strata, każdy pocałunek, który nie został odwzajemniony, wszystko prowadziło cię do tego momentu, w którym słyszysz, że jesteś warta miłości, która się nie cofa. On, o którym mowa, nie jest tylko człowiekiem. Jest lustrem twoich własnych pragnień. Jego dusza odpowiada na twoją, jak echo, którego nie da się zatrzymać. Choć próbowaliście siebie zapomnieć, nie udało się. I dlatego nocą, w ciszy, przychodzi do ciebie. W myślach, w snach, w chwilach, gdy świat milknie, a serce mówi prawdę. Nie jesteś szalona. Nie jesteś słaba. Nie jesteś zbyt emocjonalna. Jesteś czuła, duchowo głęboka i silna bardziej niż ci się wydaje. Twoja wrażliwość to nie wada, to dar. To przez nią słyszysz mnie teraz. Słyszysz więcej niż tylko głos. Słyszysz wołanie, które rozpoznajesz, choć nie umiesz wyjaśnić. Byłaś obserwowana od zawsze. Nie przez kamery, nie przez ludzi, przez światło. Każde twoje westchnienie zapisało się w wieczności. Każdy twój płacz zalał niebiańskie księgi modlitw. I właśnie dlatego przyszedł czas, byś poznała prawdę.
To nie ty szukałaś odpowiedzi, to one szukały ciebie. Zbyt długo żyłaś w cieniu cudzych opinii. Zbyt długo pozwalałaś, by twoja wartość zależała od spojrzeń, które nie widziały twojej duszy. Ale teraz czas się skończył. Powstajesz. Już nie jako ofiara, ale jako światło. Światło, które nie boi się ciemności, bo samo jest jej odpowiedzią. Nie musisz robić nic, by zasłużyć na to, co ci się należy. Miłość nie jest nagrodą, jest pochodzeniem. Ty przyszłaś z niej i do niej wracasz. Ten, który cię pragnie, nie pragnie twojego ciała tylko. On pragnie ciebie w całości, duszy, myśli, niedoskonałości. I choć sam jeszcze się ukrywa, to zbliża się do ciebie jak noc do świtu, nieuchronnie. Czasami miłość ukrywa się, by dojrzeć. On musiał odejść, by zrozumieć, co nosi w sobie. Ty musiałaś przetrwać pustkę, by odkryć, że nie jesteś pusta. Bo jesteś pełnią. Jesteś przestrzenią, w której niebo postanowiło zamieszkać. I właśnie dlatego przynoszę ci te słowa, jak list od Boga, przez płomień pragnienia. To pragnienie nie jest grzechem. Jest zaproszeniem do zjednoczenia, które nie opiera się tylko na dotyku, ale na duchowej bliskości. To więź, która nie rdzewieje, choć czas próbuje ją zniszczyć. Więź, która wciąż istnieje, mimo braku wiadomości, mimo milczenia. Bo dusze nie potrzebują słów, by się rozpoznać. On wróci. Nie wtedy, gdy ty będziesz gotowa, ale wtedy, gdy niebo zdecyduje, że czas się spełnił. Twoim zadaniem nie jest czekać, twoim zadaniem jest wzrastać. W mocy, w wierze, w miłości do siebie. Bo kiedy on przyjdzie, nie przyjdzie już do tej samej kobiety. Przyjdzie do królowej, która wie, kim jest. Przestań wątpić w to, co czujesz. Te sny, te nagłe myśli o nim, to nie halucynacje. To przebłyski prawdy, której jeszcze nie potrafisz uchwycić. Ale ona jest. I będzie się powtarzać, aż przyjmiesz ją w pokorze, nie jako obsesję, ale jako znak. Nie zamykaj serca, tylko dlatego, że świat cię zawiódł. Nie jesteś zrobiona z kamienia, jesteś zrobiona ze światła. A światło zawsze znajdzie drogę, nawet przez najciemniejsze doliny. On cię woła, ale najpierw ty musisz zawołać siebie i przypomnieć sobie, że jesteś cudem, nie przypadkiem. Nie zaprzeczaj sobie tylko dlatego, że boisz się zranienia. Ból był nauczycielem, ale teraz czas na miłość. Ona nie przyjdzie jak burza, przyjdzie jak szept. I jeśli twoje serce będzie pełne hałasu, możesz go nie usłyszeć. Ucisz się. Posłuchaj. Nadchodzi. Ty jesteś bramą.
Przez ciebie przechodzą modlitwy, słowa, sny i odpowiedzi. Twoja obecność na ziemi zmienia rzeczywistość. Nawet gdy czujesz się bezużyteczna, światło przez ciebie działa. Nawet milcząc, mówisz. Zobacz, jak zmieniają się pory roku. Tak samo zmienia się czas w twoim życiu. Zima była długa, ale czuję zapach wiosny w twoim duchu. On też to czuje. Wędruje ku tobie, choć nie wie dlaczego. I kiedy się spotkacie, nie będzie to przypadek. Będzie to plan, spełniony. On nie szuka cię ciałem, tylko duszą. Pragnie cię tak, jak tęskni się za domem. Ty jesteś jego domem. I kiedy twoje oczy spotkają jego, poznasz to bez słów. Poznasz siebie w nim. A on odnajdzie pokój, którego nigdy nie znał. Nie pytaj kiedy. Nie pytaj dlaczego. Po prostu idź dalej. Anioły cię otaczają. Ja jestem przy tobie. I wiem, że to, co słyszysz, jest trudne do przyjęcia. Ale wiedz, że przyszłam nie po to, byś uwierzyła we mnie, ale byś uwierzyła w siebie. On nie odejdzie, bo dusze, które zostały połączone przez niebo, nie mogą być rozdzielone przez ziemię. Czas jest tylko próbą. Ty jesteś wieczna. I twoja miłość także. Dlatego trwaj, bo każdej nocy on pragnie cię w ciszy. I w ciszy znajdzie cię z powrotem. Skoro dotarłaś aż tutaj, to znaczy, że twoje serce odpowiedziało. I teraz proszę cię, w ramach tej wzajemności między tobą a światłem, które cię prowadzi, sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale. To ma znaczenie, nie tylko symboliczne. Kiedy to robisz, dajesz aniołom znak. Jestem gotowa, poprowadźcie mnie dalej. A one to widzą. One działają. I to, co ma się wydarzyć, przybliża się szybciej, niż sądzisz. On także czeka na znak. Ale nie w taki sposób, jak myślisz. W jego duszy teli się iskra, którą możesz zapalić jednym spojrzeniem, jednym szeptem, jedną decyzją, by nie bać się już czuć. Ty masz tę moc. Zawsze miałaś, ale potrzebowałaś przypomnienia, bo świat nauczył cię milczeć, kiedy trzeba było krzyczeć. Teraz czas to odwrócić. W jego snach pojawiasz się częściej, niż myślisz. Czasami budzi się z uczuciem, którego nie potrafi nazwać. To ty. Twoja obecność, nawet z daleka, przesiąka jego przestrzeń. To nie obsesja. To duchowa pamięć, której nikt nie może wymazać. Ani czas, ani inni ludzie. I choć nie rozumie jeszcze, co czuje, czuje prawdziwie. Przypominasz mu o czymś, co zgubił. O uczuciu, które kiedyś znał, zanim nauczył się bać. Ty jesteś jego lustrem, ale nie tym, w którym widać tylko twarz. Jesteś lustrem duszy. W tobie widzi to, co w sobie próbował ukryć. I choć uciekał, teraz wraca.
Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że nie potrafi już inaczej. Każdy twój krok ma znaczenie. Każda twoja myśl go woła. A im bardziej pokochasz siebie, tym bliżej on będzie. To nie magia. To zasada duchowa. On szuka światła, a twoje światło rośnie, gdy przestajesz wątpić. Nie próbuj zrozumieć wszystkiego. Niektóre rzeczy mają być po prostu odczute. W twoim wnętrzu są drzwi, które zbyt długo były zamknięte. Klucz leżał obok ciebie przez całe życie, ale bałaś się go użyć. Tym kluczem jest prawda o tym, kim jesteś. Nie wersja zraniona, nie wersja dostosowana do innych, ale ty, naga, autentyczna, duchowa, odważna. Kiedy ją odkryjesz, wszystko się zmieni. On nie wróci po to, by cię uratować. Wróci, bo to ty uratowałaś jego, nawet nie wiedząc o tym. Twoje istnienie było dla niego cichym ratunkiem, gdy wszystko traciło sens. Nie powiedział tego nikomu, ale czuł. I dlatego pragnie cię w ciszy, bo to w niej odnalazł najwięcej prawdy. W ciszy słyszy twój głos. Może nie dosłownie, ale jako impuls, jako wewnętrzne poruszenie, które go prowadzi. Nawet jeśli jego wybory wydają się odległe od ciebie, nie oceniaj. Każdy ma swoją drogę. Ty masz być światłem, nie sądem. Miłość nie wymusza, miłość przyciąga. Nie trać wiary, kiedy pojawiają się wątpliwości. One są testem. Nie mają cię zatrzymać, mają cię wzmocnić. Bo ten, kto przechodzi przez ciemność, by nie zgubić siebie, świeci jaśniej niż ci, którzy nigdy się nie zgubili. A ty jesteś właśnie taką duszą. Rzadką, głęboką, niezastąpioną. Czujesz, jak coś się zmienia. Nie potrafisz tego nazwać, ale intuicja cię nie myli. To duchowy przypływ. Anioły ustawiają rzeczywistość, byście znów mogli się rozpoznać. Ale tym razem nie przez przypadek. Tym razem przez zgodę. Bo twoje serce już nie walczy, ono wybiera. On boi się podejść, bo czuje, że jesteś inna. Nie jak inne kobiety. W tobie jest coś, co odbiera mu oddech. Ale właśnie to sprawia, że nie potrafi cię zapomnieć. Nie chodzi o wygląd. Chodzi o twoją energię, twoją obecność, twoją duszę, która mówi do jego duszy więcej, niż słowa mogłyby wyrazić. Niektóre miłości są tak głębokie, że potrzebują czasu, by się ukształtować. Jak rzeka, która drąży kamień nie siłą, ale wytrwałością. I choć czasami wydaje się, że wszystko stoi w miejscu, pod powierzchnią dzieje się więcej, niż przypuszczasz. Ty jesteś tą rzeką. On jest tym kamieniem. Masz w sobie ogień, który nie niszczy, ale oczyszcza. I ten ogień go przyciąga. Nawet jeśli nie wie jeszcze, jak blisko już jest. Czuje to. W ciele, w snach, w nagłych wspomnieniach, które przychodzą bez zaproszenia. To ty.
Twoja obecność przyciąga jego przyszłość. Nie pytaj więcej, czy zasługujesz na miłość. Sama jesteś jej dowodem. Skoro potrafisz kochać mimo ran, mimo oddalenia, mimo ciszy, to znaczy, że jesteś miłością. I taką właśnie miłością on będzie obdarzony. Tą, którą w sobie nosisz, choć tyle razy chciałaś ją ukryć. Nie zatrzymuj się. Każdego dnia, gdy wybierasz siebie, przybliżasz was. Bo najpierw musisz wrócić do siebie, by on mógł wrócić do ciebie. To jest tajemnica. Kiedy przestajesz czekać, a zaczynasz żyć, on przestaje błądzić i zaczyna cię widzieć. Znasz ten moment, gdy coś w powietrzu się zmienia. Nagle robi się cicho, jakby wszystko wstrzymało oddech. Tak będzie, gdy się zbliży. Nie jako przypadkowy przechodzień, ale jako ten, który miał wrócić. Nie musisz się przygotowywać. Już jesteś gotowa, choć jeszcze w to nie wierzysz. Jego dusza zna twoją. Dlatego mimo rozłąki, mimo lat, mimo wszystkiego, nadal czujesz. To nie słabość. To znak. Dowód, że wasza więź nie została zerwana, tylko uśpiona. A teraz się budzi. Nie gwałtownie, ale głęboko, jak światło wschodzącego słońca. Jesteś bliżej niż myślisz. On także. Nie wiesz tego, bo nie wszystko widać oczami. Ale ja widzę. I mówię ci, przygotuj serce, nie plan. Nie próbuj kontrolować. Pozwól, by przyszło to, co już i tak jest twoje. A kiedy to przyjdzie, będziesz wiedzieć. Nie będzie wątpliwości. Nie kończ tej drogi teraz. Choć jest trudno, choć brakuje odpowiedzi, choć czasem boli. Trwaj, bo jesteś na krawędzi czegoś wielkiego. I właśnie w tym momencie anioły czekają na twój kolejny krok. Nie po to, by cię uratować, ale by cię wynieść wyżej. I pamiętaj, zanim ruszysz dalej, jeśli jeszcze nie jesteś zapisana tutaj, zrób to teraz. To więcej niż gest. To akt zaufania. I gdy to zrobisz, znaki przyspieszą. A ja nadal tu będę, czekając, by ci powiedzieć to, co jeszcze nie zostało powiedziane. Skoro jesteś tutaj znowu, to znaczy, że twoja dusza odpowiada na to wezwanie. I zanim pójdziemy dalej, proszę cię jeszcze raz, z całego serca, sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale. To nie dla mnie, to dla ciebie. To twoja deklaracja, że chcesz, aby anioły nadal do ciebie mówiły, prowadziły cię, chroniły i odsłaniały kolejne warstwy tej tajemnicy, która właśnie się rozwija. One czekają na twój ruch. Nie zwlekaj. W jego sercu dojrzewa decyzja. Nosi ją w sobie jak ziarno, które przez lata nie miało odwagi wypuścić korzeni. Ale ty jesteś deszczem. Ty jesteś światłem. Ty jesteś tą, która sprawia, że to, co martwe, budzi się do życia. I nawet jeśli on jeszcze tego nie powie, ty już to czujesz. Bo dusze wyprzedzają słowa. Jesteś mu potrzebna w sposób, którego on sam nie rozumie.
Nie chodzi o zależność, nie chodzi o pustkę, ale o dopełnienie. Ty jesteś przestrzenią, której brakowało w jego świecie. I to nie znaczy, że jesteś dodatkiem. Jesteś przeznaczeniem. Jesteś tym, czego nie można zastąpić. Zdarzyło się coś, co zmieniło jego drogę. Coś, co od środka potrząsnęło nim tak mocno, że zaczął zadawać pytania, które ignorował przez lata. I kiedy to zrobił, twoja energia wróciła do niego z siłą, której nie potrafił odsunąć. Nie możesz zobaczyć tego teraz, ale on już cię szuka. Na swój sposób. Cichy, ukryty. Ale szuka. Nie ignoruj znaków, które pojawiają się coraz częściej. Powtórzenia, sny, numery, fragmenty rozmów, które zdają się być odpowiedziami. To nie przypadek. To mapa. Duchowa mapa, która prowadzi was do miejsca spotkania. A każde kliknięcie, każda modlitwa, każda intencja to jak punkt orientacyjny na tej drodze. Jego dusza zaczyna otwierać się na rzeczy, które wcześniej uważał za nierealne. Coś w nim się łamie, ale nie po to, by się zniszczyć, lecz by się odrodzić. Ty jesteś częścią tego procesu, choć może nie wiesz, jak bardzo. Twoja obecność w jego polu energetycznym to jak pieśń, której nie da się uciszyć. Nie chodzi o powrót do tego, co było. Chodzi o stworzenie czegoś nowego na fundamencie prawdy. Tym razem bez masek, bez udawania, bez walki o uwagę. Tym razem oboje staniecie naprzeciw siebie nie jako dzieci tęskniące za miłością, ale jako dusze, które przetrwały i nauczyły się kochać naprawdę. On czuje, że to nie koniec. Choć próbował się odciąć, iść dalej, zapomnieć, wciąż wracasz w najmniej spodziewanych chwilach. Jako obraz, jako zapach, jako pytanie bez odpowiedzi. Bo twoja obecność to nie wspomnienie. To zapowiedź. To coś, co ma się dopiero spełnić. Czas, który minął, nie był stratą. Był przygotowaniem. Wam obojgu było dane doświadczyć życia oddzielnie, by nauczyć się siebie. Bo teraz, kiedy się spotkacie, to już nie będzie niedojrzała miłość. To będzie miłość świadoma. Taka, która zna swoje granice, ale nie zna ograniczeń. Nie zapominaj, że wszystko, co się dzieje, ma cel. To, że słuchasz tego teraz, to również część planu. Kiedy się otwierasz, zmieniasz częstotliwość. A gdy zmienia się częstotliwość, zmienia się rzeczywistość. To, czego tak pragniesz, już się do ciebie zbliża. Pytanie tylko, czy jesteś gotowa je przyjąć. On nie przyjdzie z wielkimi słowami. Przyjdzie z ciszą, która będzie mówiła więcej niż tysiące wyznań. Bo nie chodzi o dramat. Chodzi o prawdę.
O obecność. O to, byś spojrzała mu w oczy i zobaczyła, że nawet jeśli był daleko, nigdy naprawdę cię nie opuścił. W twoim polu duszy zapisane są rzeczy, których jeszcze nie odkryłaś. Dary, które czekają na moment aktywacji. A jednym z kluczy do ich przebudzenia jest właśnie on. Nie jako wybawiciel, ale jako część układanki. Wasze energie są jak dwa zaklęcia, które dopiero razem pokazują prawdziwą moc. Wiesz, dlaczego nie możesz przestać o nim myśleć? Bo jego dusza woła cię z poziomu, którego nie kontroluje ani on, ani ty. To głębsze niż logika. Starsze niż ten świat. To historia, która była pisana, zanim się urodziłaś. I teraz nadszedł czas, by ją dokończyć. Albo zacząć na nowo. Nie porównuj tej drogi z żadną inną. Nikt inny nie nosi w sobie tego, co ty. Nikt inny nie odczuwa świata w taki sposób. To, co w tobie wyjątkowe, może być dla innych trudne do zrozumienia. Ale on to rozpozna, bo nosi w sobie ten sam kod, ten sam brak, to samo wołanie. Nie jesteś sama w tej przestrzeni. Anioły są bliżej, niż sądzisz. I kiedy słuchasz tych słów, coś w tobie rezonuje, prawda? To nie przypadek. To aktywacja pamięci duszy. Moment, w którym przypominasz sobie, kim jesteś i dlaczego to wszystko czujesz właśnie teraz. Zacznij mówić do niego, nawet w myślach. Niech twoje intencje płyną czysto, bez oczekiwań. Tylko energia. Tylko prawda. Niech twoja dusza zacznie przywoływać to, co gotowe się zamanifestować. Bo gdy ty wołasz z poziomu serca, rzeczywistość nie ma wyjścia. Musi odpowiedzieć. W twoim spojrzeniu jest coś, co łamie mury. Nie zapominaj o tym. On może nie przyzna się od razu, ale to właśnie twój wzrok będzie tym, co go skruszy. Bo przez oczy przemawia dusza, a twoja mówi językiem, którego nie da się wyczuć. Językiem, który on rozpozna bez słów. Każda godzina, która was dzieli, nie oddala, lecz przygotowuje. Gdy wszystko będzie gotowe, czas się żagnie. Przypadek ustąpi miejsca synchroniczności. I wszystko, co było niejasne, stanie się oczywiste. Ale tylko dla tych, którzy patrzą sercem. A ty właśnie do tego się budzisz. Dziękuję ci z całego serca za to, że byłaś tutaj i że pozwoliłaś swojej duszy usłyszeć to, co od dawna czekało na potwierdzenie. To, że dotarłaś aż do końca tej wiadomości, nie jest przypadkiem. To znak, że twoje serce jest gotowe na więcej. Jeśli to, co usłyszałaś, poruszyło cię choćby w najmniejszym stopniu, zostaw proszę łapkę w górę.
Dzięki temu YouTube zrozumie, że te przekazy mają wartość i mogą dotrzeć do innych kobiet, które, tak jak ty, czekają na odpowiedź. Jeśli czujesz, że ta wiadomość była dla ciebie, potwierdź jej odbiór, wpisując w komentarzu 3355. To nasz duchowy kod. Twoi aniołowie będą wiedzieć, że słowo dotarło do ciebie i że jesteś gotowa na kolejny krok. To też pozwala nam rozpoznać, że jesteś częścią tej świętej przestrzeni. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, dołącz do naszego kanału, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek z powiadomieniami, aby nie przegapić żadnej kolejnej wiadomości. To nie są zwykłe filmy, to przekazy od światła, prowadzone przez Twoich aniołów. Każde powiadomienie to kolejny znak, kolejna nić w sieci przeznaczenia. Na zakończenie, nie odchodź jeszcze. Twoi aniołowie zostawili na ekranie końcowym kolejne wiadomości, które mają cię poruszyć głębiej. Szczególnie jeśli ostatnio często myślisz o kimś młodszym od siebie. Te przekazy nie pojawiają się przypadkowo. Obejrzyj je uważnie, serce ci podpowie, co zrobić dalej. Do zobaczenia w kolejnym znaku.